Aż w pięciu tureckich prowincjach pojawiły się spowodowane upałami pożary. Jednym z obszarów zagrożonych kataklizmem jest lubiana przez polskich turystów Antalia. Straż pożarna walczy z ogniem, ale zagrożenie nie mija. To przede wszystkim tragedia mieszkańców, którzy nierzadko tracą dobytek życia w ciągu minut.
Üzücü, çok üzüldüm. kırk yıllık hatıralarımız var burada, çocuklarımız burada büyüdü.
Strasznie to przeżywamy. Mamy tu czterdzieści lat wspomnień.
Benim gençliğim burada geçti.
Nasze dzieci tu dorastały. Nie mogę na to patrzeć.
Arkamı dönüyorum sadece.
Tak bardzo mnie to boli.
Bakamıyorum bile o derece.
Dachy domów zawaliły się, pozostawiając jedynie spalone ściany i dym unoszący się z tlących się jeszcze resztek pożaru.
Yapılabilecek bir şey varsa buradaki insanlara, burada herhalde yüze yakın evde hasar var.
Nie da się już tego miejsca odbudować. Co można tu zrobić? Spłonęło ponad sto domów.
Nasıl devlet destek olur, ne yapılır?
Co może zrobić państwo? Nie mam pojęcia.
Ancak o. Bir de bundan sonra
Resort Sprawiedliwości Turcji powiadomił, że zatrzymano już podejrzanego o celowe wzniecenie ognia w prowincji Izmir, gdzie ewakuowano już sześć miejscowości.
Şu ana kadar dört köy ve iki mahallenin tedbir amacıyla boşaltıldığını söylemiştim.
Nasze zespoły ekspertów wyjadą w teren zaraz po otrzymaniu informacji, że pożary zostały opanowane.
Hasar tespit çalışmalarını ekipler yapıyorlar.
Rząd zrobi wszystko, co możliwe, żeby pomóc pogorzelcom.
Çevre Şehircilik Bakanlığı ekiplerimiz de yangınların
W niektórych miejscach zdesperowani właściciele nie zgadzają się na ewakuację, pomagają strażakom lub na własną rękę próbują gasić swoje domy.
Aşağıdaki evlere geçti.
Pożar właśnie dotarł do domów sąsiadów, tam poniżej. Nie wiem, jak będzie się rozprzestrzeniał.
Çok ev var, evet.
Tam jest dużo domów. Myślałem, że ogień nie przekroczy drogi, ale przekroczył. Wiatr jest bardzo silny.
Onların dibine kadar da orman gidiyor yani.
Porywy wiatru utrudniają walkę z szalejącymi pożarami w zachodniej prowincji Izmir. W tych warunkach szczególnie niebezpieczna jest praca lotników. Już ponad tysiąc strażaków wspieranych przez jedenaście samolotów i dwadzieścia siedem śmigłowców walczy z pożarem.
şiddetli rüzgar ve kuru havanın etkisiyle e, süratli bir şekilde rüzgarın yönü dolayısıyla da Menderes ilçemize doğru geldi.
Z powodu silnego wiatru i suszy pożar wymknął się spod kontroli i rozprzestrzenia się w kierunku Menderes. Nasze zespoły pracują tylko na ziemi.
Ve an itibariyle yangınımızı henüz kontrol altına alınabilmiş değil.
Porywy wiatru osiągają sto kilometrów na godzinę, więc nasze jednostki lotnicze nie mogą na razie nam pomóc.
Karadan yoğun bir şekilde yangına müdahale ediyoruz.
Tureckie media informują również o pożarach w prowincjach Bursa, Antalya i Sakarya. Dokładny obszar dotknięty pożarami nie jest znany, ale loty na międzynarodowym lotnisku w Izmirze zostały tymczasowo zawieszone z powodu dymu w okolicy. Piotr Kieraga.